Yo, siemaneczko, z tej strony Lenel i słuchajcie, w dzisiejszym odcineczku nagram wam, słuchajcie, sprostowanie. Słuchajcie, pojeździmy sobie motorkiem w tle i słuchajcie, chcę wam sprostować pewną jedną rzecz, bo słuchajcie, się wydarzyła. Nie mogę nagrania, słuchajcie, nagranie, w którym napadłem na bank pierwszy raz, to jest filmik po tym, jak, słuchajcie, napadłem, to będzie filmik przed tym, jak kupiłem mieszkanie. Ja tu się nie chcę tłumaczyć, bo po prostu mi ten napad na bank nie, że nie wyszedł, tylko po prostu ja tam w ogóle nie zginąłem, tylko ten filmik gdzie zaginął. Szukałem go na całym komputerze, szukałem go w folderze moje rzeczy, w którym mam, przechowuję filmy, szukałem go w folderze etapy do nagrywania, w którym też go nie ma, słuchajcie, więc słuchajcie, to jest po prostu, wiecie, więc to jest po prostu, no nie wiem, niemożliwe, nie wiem, co się z nim stało ogólnie. No i słuchajcie, co ja wam mogę powiedzieć, zaraz wam mogę pokazać ten folder, bo jak mi nie wierzycie, bo naprawdę nie ma, widzowie, słuchajcie, tego napadu na bank, pierwszego oczywiście, bo ja zrobiłem tego tutaj spoiler leci, ale no trudno, widzowie. Chodzi mi po prostu o to, że was przepraszam za to. Nie wiem, gdzie ten film się podział, w koszu wszystko i naprawdę nie wiem, gdzie się ten film po prostu jakby zapodział może i tak dalej. Dalej, no i po prostu chciałem nagrać takie sprostowanie, żebyście wiedzieli, że z napadu zarobiłem na mieszkanie. To nie, myślę, że nie przeszkodzi serii i słuchajcie, myślę, że nawet jak wrzucę to sprostowanie, no to nawet jakbym znalazł ten gdzieś film, to bym już nie wrzucał, bo żebym usunął sprostowanie, ale nie, myślę, że nie znajdę sobie ten film, nie chcę, no nie chcę się po prostu tak tłumaczyć, ale tylko wam po prostu chciałem powiedzieć, że zarobiłem tam milion i do sedna. Nie mam tego filmu po prostu, wiem, że się teraz tłumaczę, ale nie mam tego filmu i tyle, więc słuchajcie, widzowie, dziękuję, jakbyście to uszanowali. Myślę, że bez tego filmu będzie, słuchajcie, nie będziecie tego tak odbierać, że nie ma jednego filmu. Sorry, przepraszam, moja wina i na poprzedni raz, słuchajcie, będę się starał te filmy od razu zapisywać. Dziękuję wam za ten odcinek, za te sprostowanie. Widzimy się w kolejnym już odcinku. Wy się zobaczycie już w odcinku, który nagrałem. Siema.